Siemano drodzy widzowie, Tanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy nasze zmagania w Dragon Ball Z Kakarot. Muszę wam się do czegoś przyznać, nie mogłem zdzierżyć, że zrobię jakąkolwiek misję poboczną bez was, drodzy widzowie, więc stwierdziłem, że tak jak mamy to w zwyczaju, pożegnamy się z naszym bohaterem Trunksem poprzez uzupełnienie wszystkich zaległych misji, które mamy na mapie i potem przejdziemy sobie do historii Bardocka. Żeby się usprawiedliwić, to powiem tylko tyle, że w zawartości do pobrania to DLC już jest przeze mnie pobrane. Bardock sam na sam z przeznaczeniem i tą fabułę będziemy przechodzić już w następnym odcinku. No tak jak powiedziałem, no wszystko do tej pory odbywało się z wami, drodzy widzowie, i nie chcę tego psuć, bo mogłem to zrobić poza nagraniem, ale stwierdziłem, że może ktoś będzie chciał doświadczyć wszystkiego, czego oferuje ta gra, więc w ten sposób przejdziemy sobie do misji pobocznych, a tą decyzję podjąłem również z tego względu, że to nie jest tylko jedna misja poboczna, odblokowano obszar Wielkiej Pustyni Zachodniej, ok? Tylko dwie misje poboczne i nie wiadomo, czy coś nie pojawi się jeszcze dodatkowo, więc jeśli chcecie oglądać tylko i wyłącznie wątek główny, to dzisiaj nie będzie go w tym odcinku. Więc moi drodzy, skoro jesteśmy już w Metropolis, to udajmy się do zadanka, ono jest zlokalizowane gdzieś tam i zobaczymy, co przyniesie nam dzisiejszy odcinek. No i mamy tutaj naszego koleżkę, który chyba jest prześladowany przez jakichś ludków. Zobaczmy. Let's go. <laughs> Czyżby Pur opowiadał historię Jamczy? Jamczy nie ma już w tym uniwersum. Co ja gadam w ogóle? Ja nie będę, moi drodzy, tego skipował. Poczytamy sobie dzisiaj na spokojnie. No i zobaczymy. Ten odcinek będzie trwał, ile będzie to od nas wymagało. Nie wiem, czy składnia zdania była dobra. No nieważne. No tak jak podejrzewałem, opowiadał o Jamczy. Ale co Pur może chcieć od nas tutaj w tej historii?
あの。
<laughs> Trunks, uczniem Jamczy.
No dokładnie, nie możemy tutaj sprzeniewierzać się prawdzie.
うーん。
Lekka ściema wiedzie? No zobaczymy. Pur próbuje przekonać ludzi o tym, jaki Yamcha był niesamowity, ale nikt mu nie wierzy. Może Trunks zdoła mu pomóc. Zobaczymy, przyjmiemy sobie to zadanko. Wiecie, też chciałem rozegrać tą fabułę dodatkową, ponieważ nie wiem, czy może nie wpadną nam jakieś nowe emblematy.
わかりました。
Byłoby fajnie. Wątpię szczerze w to, bo nie wiem, co musiałoby się pojawić. A teraz Pur opowiada historię ściemnioną, jak to Trunks szkolił się u Yamczy. <laughs> I co, pewnie będzie musiał jakieś roboty pokonać. Miejmy nadzieję, że jest to taka z szybszych misji. No i moi drodzy, jak to wszystko zrobimy, ja już nie będę levelował tego Trunksa, no bo wiemy, że nadchodzące odcinki będą zwiastowały absolutne cofnięcie się w czasie. Jeśli ktoś zna historię Dragon Balla, to wie zapewne, o czym mówię, bo będziemy, że tak powiem,
そうですね。
w czasach, gdzie Son Goku był małym bobasem. Tak jest.
クーアラさ んの た めだ。
Jeśli ktoś o tym nie wiedział, to mam nadzieję, że to nie był spoiler.
妹 さん を連れてこよ
Ale powiem wam tylko tyle, że ta historia też może być naprawdę ciekawa. Zobaczymy. Ja oczywiście nie robiłem sobie żadnych spoilerów, więc nawet nie oglądałem trailerów dotyczących tego DLC. No i możecie też dać znać w komentarzu, ja stworzyłem taką ankietę na naszej społeczności, co sądzicie a propos najnowszego zapowiedzianego DLC, który ma nas cofnąć prawdopodobnie do turnieju Budokai, gdzie Piccolo chyba jeszcze był wrogiem Son Goku.
う。うん、弱そうだな。あれは強いか もしれない。うん、弱そうだな。
Ja nie do końca pamiętam, jak to było historycznie, fabularnie. A my tutaj mamy jakąś panią z zielonymi włosami. Musimy sprowadzić ją z powrotem. Mówię, no ja osobiście bardzo liczę na to, że prowadzą
あの、
なんでしょう。
gigantyczne DLC dotyczące fabuły Superki i że nie będzie ono tak potraktowane po macoszemu, jak to miało miejsce z historią Beerusa, gdzie to był po prostu trening i naparzanka, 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 naparzanka. Chciałbym fabułę. Naprawdę jestem w stanie długo poczekać, po prostu liczę na to, że to wyjdzie i będzie fajnie dopracowane. A nie na zasadzie na odwal się, mówiąc krótko.
あの、
A nawet gdyby wydali oddzielną grę w tej kwestii, to też byłoby super. Pamiętajmy, że Dragon Ball Z Kakarot Ostatnimi czasy dostał reworka na PlayStation 5, więc myślę, że nie będzie to szybko porzucony temat.
わかりました。それでは。
Ten, co ją porwał.
あの。
はあ。ありがとう。
いえ。いえ。
No, na pewno będzie musieli stoczyć jeszcze jakąś walkę.
ああ。
No, dokładnie. Byliście szalenie silni. Gościu, ocaliłem was przed Babidim.
そう だな。
Odczep się ode mnie. Zajmij robotą jakąś na poważnie, a nie... No, tak jak myślałem, robociki. Dobra.
ああ。
Zaprezentujemy swoje umiejętności.
そうですね。
A wracając jeszcze do tematu tego DLC, które wychodzi, ono się tam nazywa... Nie pamiętam nawet jak, ale dobra, to mniejsza z tym jak gdyby. Poziom 60. Łe. A właśnie, my mamy teraz dostęp do transformacji w Super Saiyanina 1. Dlaczego by z tego nie skorzystać? Wysadzimy ich szybko. Mamy to? Mamy chyba. Małe robociki nam tylko zostały.
No, a wracając, tak jak mówiłem, zacząłem o tym DLC, to nie chciałbym, żeby to było na zasadzie po prostu odbycia się turnieju na zasadzie zrób walkę pierwszą, zrób walkę drugą, zrób walkę trzecią i żeby to nie była taka po prostu zwykła, mówię, naparzanka, tak jak zrobili to w tym pierwszym DLC z Berusem. No, chciałbym, żeby to było coś więcej. No ale zobaczymy. Bo nawet w fabule z Wizem i Berusem opcje dialogowe były tak ubogie i tak nienawiązujące do historii anime, że no smutno mi było z tego powodu. Bo naprawdę liczyłem na jakieś wprowadzenie do... Chociaż no można to uznać za wprowadzenie do superki, ale to nie jest to. To nie jest to. Dobra, to już sobie przeskipujemy.
いえ。おう。
<laughs> Przerosłem mistrza. Jamcze. <laughs>
あの。
何？そうね。まったく。
Zacznijmy od tego, że Yamcha był po prostu człowiekiem, a nie Saiyaninem. Albo Saiyaninem półkrwi.
ねえ。
No. Bardzo dziękuję za pomoc. To chyba koniec balu tutaj z tą misją poboczną. <laughs> Pur jest zadowolony, więc to jest najważniejsze. Dostaliśmy trochę nagród, punktów doświadczenia, spoko. No i co, moi drodzy, lecimy do
プーアルさんが嬉しそうでよかった。
chaty chyba starego zboczucha, genialnego żółwia. Miejmy nadzieję, że sprawa będzie się rozchodziła o coś innego niż pisemka dla dorosłych. Nie bójmy się tego słowa, bo on sobie oglądał panie w kostiumach kąpielowych. Miejmy nadzieję, bo to zawsze z nim misje poboczne <laughs> tyczą się tylko i wyłącznie jednej rzeczy. Nie, dobra, Ulonga mamy.
亀仙人さんたちもようやく家に戻れたみたいだ。
Chociaż tak, to Ulong czegoś od nas chce.
Dlaczego mnie to spotyka? Zobaczmy, czego chce od nas Ulong.
うん。
Posłuchaj. No słucham, no mów szybciej, bo będę musiał cię skipować. Zabrał mój skarb. Jakiś dziwak. Najcenniejsza własność. Co to może być? W przypadku genialnego żółwia to już by była prosta odpowiedź. Typ wygląda na niezłego koksa.
うん。
Okej. <laughs> Bliżej niedokładny kierunek.
そうですね。
なあ。
Dobra, no odzyskamy ten skarb dla niego, co nam zostało. Dzisiaj mamy takich dwóch mini bohaterów, Ulonga i Pura.
わかりました。
Thank you.
On się dla nas poświęcił. Może była jakaś misja z nim wcześniej, ale nie pamiętam już.
それでは、
Na pewno on pomagał
頑張れ。
Son Goku i zamieniał się w Bulmę. <laughs>
ウーロンさんの宝物を奪った奴らを探しに行こう。
Wszyscy to pamiętamy. No to co, lecim. Znajdź złoczyńców, którzy ukradli skarb Ulonga. Hehehe. Trafiliśmy na żyłę złota. O nie! Co oni tu robią? Członkowie armii Freeza.
よう。あ
Najbardziej podoba mi się to oznaczenie. Żołnierz armii Freeza ABCD. E pewnie będzie. Bo jest ich pięciu. A, B, C, D, E. No, zgadzałoby się. Nie ma się co dziwić, że Ulong, że tak powiem, miał pełne portki, jak ich zobaczył. Rzeczywiście dla niego to są potężne koksy, a dla mnie to pachoły. Tu, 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 tu. Dobra, pany, bo ja specjalnie nie skipuję, żebyśmy mogli sobie na chillu tego słuchać, ale zanudzacie mnie tak, że to jest masakra jakaś. Chciałbym już iść dalej z tym tutaj naszym zadankiem. No dawajcie jeszcze jakąś pozę, dowalcie do tego.
うらい。
No, w końcu postanowił się zaangażować.
なあ。
Ciekawe, na którym levelu będą te chłopki.
ほう。
O nie. Dlaczego ja zawsze muszę mieć rację? Nie.
なあ。
O Jezu, to jest już za dużo na moją głowę. Nie. <laughs> Tak, ta rzecz zdecydowanie daje nam super moce. O matko boska. Widzicie, to doznajecie tego dzięki temu, że nagrywam ten odcinek, bo tak by was to ominęło. Może tak by lepiej było, gdyby was to ominęło. <laughs> Ta gra czasami ryje beret. I serio on nas wysłał po majtki. Jakieś typiary. Założę się, że to są gacie Bulmy. <laughs> Bulma jak się dowie, to go zatłucze. O ile mam rację. Dobra, chłopy. Ale mi przełamanie gardy dali. No dobra, ale mój Jezu, czy wy możecie dać mi na chwilę spokój? Matko Boska! Chwili oddechu przy nich nie ma. No nie dadzą mi rzucić żadnego ataku. Dobra, to dwóch zostało? Nie, trzech. Dobra, gościu, ty teraz poczujesz mój gniew. <laughs> Nie mogę się powstrzymać, drodzy widzowie.
No i git. Nowy poziom jeszcze dostałem na tych leszczach. Masakra. Dawać gacie. <laughs> O matko. Trunks odzyskał dziewczęce majtki. Majteczki, jak ładnie napisane. Nie, wziął je do ręki, on nawet nie wie, czy one są wyprane. Co ty robisz, chłopie? O matko. Najbardziej mi się podoba, jak w tej grze trzymają niewidzialne przedmioty. Dobra, wracamy do Oolonga.
ウーロンさんが奪われたものは、この下着なのだろうか。違うよな。
Nie, Trunks, na bank drzemie w nich jakaś nieskończona moc, która pozwoli ci być największym wojownikiem wszechświata. Co my tu mamy? Znajdźkę jakąś, medal? Tak, medal D. Dobra, jedziemy z koksem.
いいよ。
Wiem, nazwę ten odcinek Pożegnanie z Trunksem i afera o dziewczęce gacie. Albo może lepiej kobiece. Poczekajcie, bo wyłączyłem automatycznie ten. Ja wam mówię, że to są gacie Bulmy. Ojejku, ale za takie nieoczekiwane zwroty akcji uwielbiam tą grę, to anime.
うん。
A no tak. To są te magiczne gacie. <laughs>
はっはは。
No widzicie? Kurczę, muszę przysiąść któregoś dnia, żeby obejrzeć to anime jeszcze raz, bo oglądałem to bardzo dawno temu za dzieciaka, jeśli chodzi o Dragon Ball podstawowego, tak to nazwijmy. Bo Zetkę to jeszcze na studiach oglądałem i to chyba ze 4 razy łącznie w moim życiu obejrzałem Zetkę, jak nie więcej. A tego Dragon Balla, tego podstawowego, to gdzieś tak zawsze po macoszemu traktowałem.
なんだよ。
Może warto będzie sięgnąć do tej historii jeszcze raz.
いえ。
No zobaczymy, czas pokaże. Dobra, moi drodzy, ukończono opowieść. I co, to był ostatni quest? Zobaczmy. Zdobyto nowy poziom 75.
それにしても、シェンロンはどこから下着を持ってきたんだろう。
Ze smoczych kul, moronie. Ale zapiałem jak kogut. Dobra, moi drodzy. No i tak jak podejrzewałem, mamy wszystko zrobione. Ale wiecie co? Jeszcze zrobimy tak. Polecimy sobie do Metropolis i zobaczymy, bo tam mieliśmy informację, że stamtąd chyba możemy podróżować do świata Kaioshinów i zobaczymy, czy jest tam do odbioru jakaś misja, chociaż wiemy, że Kibito i Najwyższy Kai już nie żyją, ale do regionu powinniśmy być w stanie wejść. Zaraz sprawdzimy to. Ląduj, hopie. I co tutaj mamy? A, tu mamy znacznik po prostu, dobra, a tutaj? Zbadaj. Jak wrócić do głównej opowieści, dobra. Czy chcesz? Nie, nie chcemy wrócić do głównej opowieści. O. A może już nie możemy wrócić do świata Kaioshinów, bo oni tu wcześniej z tyłu stali. No widocznie się nie da. A jeszcze sprawdzimy sobie, gdzie to jest. Nie przedmioty, opowieść. Ukończono. A, czyli nie mamy innej opcji. Dobra, moi drodzy, czyli zakładamy, że zakończyliśmy wszystkie zadania poboczne w grze Dragon Ball Z Kakarot, jeśli chodzi o DLC Trunks, Wojownik Nadziei. Słuchajcie, dzięki wielkie, że byliście dzisiaj tutaj ze mną. Takie dwie misyjki na luzie. Mam nadzieję, że wam się podobało. I powiem wam, że zrobię coś po raz pierwszy, odkąd nagrywam w ogóle na kanale. Chciałbym was zachęcić do tego, żebyście dołączyli do grupy na Facebooku, bo tam wrzucam fajne posty, różne trailery nowych gier. Nie robię tego na społecznościach, żeby tutaj tego nie zaśmiecać. Tutaj bardziej na społeczności interesuje mnie wasza opinia względem różnych rzeczy albo jakieś szybkie newsy. Tak samo zapraszam również na Instagrama. Tam macie również różne fajne posty, które informują was, co będziemy robić, co robimy i jakie są plany na przyszłość. Jest to też jakaś grupa, gdzie mogę tam z wami nawiązywać kontakt. Mam nadzieję, że wspomożecie tutaj kanał.
さ てと。
Zobaczymy, powiedział Trunks. No to zobaczymy, czy wspomożecie. A tymczasem, drodzy widzowie, ja żegnam się z wami. W następnym odcinku jedziemy już z DLC Bardocka. Sprawdźmy sobie jeszcze tytuł tego DLC, żeby nic nie tutaj skasztanić. Bardock sam na sam z przeznaczeniem. To już w następnym odcinku, który pojawi się niebawem na naszym kanale. Przypominam, że seria pojawia się w poniedziałki, środy i piątki. Więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Zapraszam również na inne serie, transmisje live z Diablo 4 i na wiele innych rzeczy, które oferuje ten kanał. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i yo!